Od najbliższego poniedziałku działalność wznawiają poradnie chirurgii ogólnej, proktologii, stomatologii zachowawczej, ortodoncji, protetyki, chirurgii szczękowo-twarzowej, gruźlicy i chorób płuc. Wszystko będzie odbywać się z zachowaniem dotychczasowego reżimu sanitarnego.
Mowa tutaj o dystansie. Prosimy o zachowanie odległości. Są z tym niestety problemy, jak również zwracamy się z prośbą o to, abyście Państwo nosili maseczki. Również z tym są problemy. Inną kwestią jest również to, kwestia prosta wydaje się, aczkolwiek dla nas niezrozumiała, szacunku dla personelu medycznego, ponieważ zdarzają się inwektywy, przepychanki słowne zupełnie niepotrzebne. Wyszliśmy z taką otwartością do Państwa, aby usprawnić przyjmowanie pacjentów.
Pacjenci proszeni są również o przychodzenie na wizytę nie wcześniej niż 15 minut przed wyznaczoną godziną. Każdy pacjent osobiście lub telefonicznie musi odpowiedzieć na krótkie pytania z ankiety epidemiologicznej. Wejście do poradni obowiązuje wyznaczonymi drzwiami od strony prawej, nad którymi umieszczona jest kamera termowizyjna. W poradni chirurgii ogólnej udzielane będą jedynie porady niewymagające pilnej diagnostyki obrazowej. Wynika to z utrzymania statusu szpitala jako jednoimiennego, co uniemożliwia korzystanie z zaplecza diagnostycznego zlokalizowanego w budynku głównym szpitala przez pacjentów ambulatoryjnych. Ze względów epidemiologicznych wszystkie te badania RTG, USG wymagają wcześniejszego zapisu z ustaleniem terminu i wskazaniem godziny. Do odwołania nie przyjmują nadal poradnie chorób naczyń, ortopedyczna oraz hepatologiczna i chorób zakaźnych.